Prezes Prawa i Sprawiedliwości odwiedził Sieradz. Podczas konferencji prasowej mówił o sytuacji gospodarczej Polski. Podkreślił, że nie ma powodów do paniki, bo daleko nam jeszcze do sytuacji takich krajów jak Grecja czy Hiszpania. Nie oznacza to jednak, że można czekać z założonymi rękoma. Jarosław Kaczyński skrytykował reformy przeprowadzane przez rząd. Ich główną wadą jest sięganie do kieszeni przeciętnych Polaków.
To jest taka próba ratowania się, ale jak zawsze, kosztem tych, którzy są społecznie słabsi. Nasza propozycja jest inna i ona jest sformułowana w ustawach podatkowych, które mamy gotowe. Podatki wobec banków, wobec wielkich sieci, przywrócenie składki od dochodów, czy właściwie pensji powyżej dwóch i pół przeciętnej, bo w tej chwili powyżej dwóch i pół przeciętnej krajowej się już nie płaci składki.
Zdaniem Jarosława Kaczyńskiego to rząd odpowiada za problemy przy budowie autostrad i nadmierny rozrost administracji. Prawo i Sprawiedliwość chce przywrócić równowagę w rozwoju dużych miast i tych powiatowych. Lider partii zaprzeczył jednak, że wizyty w takich miastach są przygotowaniem do kampanii prezydenckiej.
W dwa tysiące ósmym roku objechałem wszystkie okręgi wyborcze i wszystkie były miasta wojewódzkie, które nie są stolicami okręgów wyborczych. I jeszcze do tego dziesiątki innych. Łącznie byłem w przeszło stu miastach. A był rok dwa tysiące ósmy i naprawdę nic nie wskazywało na to, że będą wybory. To jest po prostu rutyna naszej działalności.
Jarosław Kaczyński złożył kwiaty pod pomnikiem poświęconym ofiarom katastrofy smoleńskiej. Potem w Teatrze Miejskim spotkał się z mieszkańcami Sieradza.
Panie prezesie, chciałem z panem porozmawiać. Jak pan skończy spotkanie, ja tu będę czekał i porozmawiam z panem. Bo pisałem do pana trzy razy i pan nie odpowiada na pisma.
O czym?
O czym? No prawda, żeby była prawda i, i uczciwość w rządzie i wszędzie. A co tu jest? Jak ludzi się kłamie? dwadzieścia dwa lata już jak Solidarność doszła do władzy i co zrobiła z Polską? Co zrobiła z Sieradzem? Piękne zakłady były dziewiarskie. Wysyłali odzież w cały świat. Ludzie mieli pracę, a dzisiaj co mają? Chodzą po śmietnikach, napadają. Na śmietniki po nocy, a ja też chodzę. Do tej grupy należę. Tak, proszę panią. Ja za, za tyle lat pracy mam, żyję za osiemset złotych. I takich jak ja to jest tysiące tu ludzi w Polsce. A, a, a ci się bawią.
Na spotkaniu już tak nerwowo nie było. Większość z około trzystu uczestników stanowili sympatycy Prawa i Sprawiedliwości.